Siemano, z tej strony SzumbikX, a dzisiaj y, kolejna transmisja na żywo, czyli live. Y, no, no live po prostu, no, obiecywałem, to jest. No jutro niestety wracam do szkoły. Wracamy w sumie. No i niestety nie będę, nie będzie live'a. A poza tym yy, przygotowywuję filmik z Fortnite'a, bo teraz mam Fortnite'a. No i też chcę z tego zrobić se- serię live też z właśnie z Fortnite'a. Ale jest też, też opcja, że otworzę swój drugi kanał. Yy, właśnie Fortnite'owy albo Minecraftowy. Dobra. Mieliśmy robić więzienia i tak dalej, ale no niestety do mnie przyjechali koledzy. No i bardzo chcieli, bo im wszystko powiedziałem o tym świecie, to chcieli zrobić, no to tak. Zrobiliśmy taką klatkę więzienną z ochroniarzami. Zrobiliśmy most. O tu. I zrobiliśmy tego, takiego kowala. Tu jest tak umeblowane. Tu są pyk, tu w skrzynkach nic nie ma, ale tu ma być żelazo. Kowadło. No. Tak zrobiliśmy. Ale dzisiaj będziemy robić tak. Dom leś, no, dom drwala, chatkę drwala, zagrodę, no w sensie takiej budy dla psów i skarbiec. Dlatego dzisiaj y, mam nadzieję, że będziecie przez całego live'a i zaczynamy. Chatka, chatka drwala będzie z drewna i desek. Pyk. Takiego i jeszcze w sumie bym dodał o takie coś. I to. No, chatka drwala to z drewna. Dobra, takie jakieś będzie, o to, to wymyśliłem. Później będzie szło tak, pyk. O, jakoś tak to musi iść. Bo to wiecie, chatka drwala to musi być z drewna, nie?
No, może jakoś to będzie wyglądało, chociaż do tego za bardzo nie mam pomysłu. Dla budy, no, budy dla psów, co będziemy robić armię psów, to mam pomysł, jak to będzie wyglądało, ale tutaj to rysuję tak, znaczy jak ja rysuję, w sensie buduję tak świeżo. W sensie później zrobimy jakieś okna. Tam y, deski weźmiemy. Nie wiem, czy to jest równo. No nie, to nie jest równo, ale ciul z tym. Aha, dziury. Bo zobaczcie, wczoraj jest taka historia z Fortnite'em. Wczoraj yy, mówię o Fortnite, że chciałbym grać na kompie. Yy, teraz to gram, a mój brat mówi, jest za darmo na konsoli. No to mówię, ej, to zajebiście, no to yy, zainstaluj mi. No to, to mi mój brat zainstalował na konsoli, teraz gram ciągle, ciągle gram w Fortnite'a na konsoli. No jest git. Dlatego się trochę wciągnąłem w Fortnite'a. Zawsze uważałem, że to jest dla dzieci, a teraz sam w niego gram. Ale serio. Wygrałem już dwie bitwy Battle Royale. Skinów, skiny mam takie, wiecie, początkujące, bo wczoraj od, od dwudziestej do, do dwudziestej czwartej grałem, czyli cztery godziny, a dzisiaj y, parę razy po dwie godziny, czyli y, sześć godzin dzisiaj grałem. Także Fortnite jest bardzo wciągający. Tak uważam. No i patrzcie. Ja dzisiaj, ja teraz gram w Fortnite'a, rundę mam, zginąłem, patrzę, która godzina, siedemnasta pięćdziesiąt trzy. Ja mówię, już przełożyłem tego live'a, bo przy, przyjechała pizza i chciałem zjeść, to mówię, przełożę tego live'a. No i sobie zacząłem grać, no i minęła godzina i tutaj live'a trzeba robić, nie? No to robię live'a. A i oczywiście subskrybujcie, jak jesteście na tym live'ie, to macie subskrybować kanał, bo dobijamy do dwóch tysięcy subskrypcji. Czekajcie, jak to w ogóle wygląda? No jest, no, no uważam, uważam, że jest git. No nie jest najlepiej. Nie oszukujmy się. Z tym pokombinuję tak. Tak. Ja tak w rogach.
Kurczę. No bo wiecie, seria z Minecrafta Survival była. Teraz budowanie. No i za niedługo chyba skończę rozdział z Minecraftem i zacznę rozdział z Fortnite'em. I będę nagrywał właśnie odcinki live, z shortsy z, yy, nie z Minecrafta, tylko z Fortnite'a. A jeszcze z Robloxa. Jutro będzie spotkanie. Miało być, przed, miało być wczoraj, no ale niestety nie jest, bo mm, byłem zajęty bardzo. Dlatego jutro o godzinie yy, dwu, nie, nie, co ja mówię, o godzinie yy, piętnastej będzie właśnie live. piętnaście, spotkanie. Czy, czy ja powiedziałem live, bo się gubię. Spotkanie. Jak powiedziałem live, to spotkanie. E, Nie wiem, czy będę z tego nagrywał odcinek, ale możliwe. Dobra, teraz trzeba wnętrze zrobić. Wnętrze co tak, oczywiście. To stół. O, nie mieści mi się w ekwipunku to. Wszystko. Czekaj, to. Jakieś niepotrzebne rzeczy. O, regały na książki. I półki. Jak to będzie tego tak trochę mało, ojcie. No i teraz takie biurko. Albo nie, czekajcie, najpierw półki zrobię. Takie półki. No i biurko jakieś tu. O nie, nie tu. O tu.
I mi się wydaje, że wystarczy, tak? Po prostu taka chatka. I teraz robimy skarbiec. Mi się wydaje, że skarbiec by był tutaj. Takie miejsce. A dalej, a tutaj by były te budy dla psów. Bo psy to by takie były ochroniarze, że na misję, na jakieś polowanie, na jakieś poszukiwania. Takie idealne. To właśnie były psy. No taka jakby wioska. Hmm, nie mam krat, a muszą być kraty. Dobra. Sorry, że tak cicho, ale po prostu się skupiam. I to będzie gdzieś tak. A tu będą pierwsza pochodnia, druga pochodnia, trzecia pochodnia i to będzie czwarta pochodnia. Piąta. Tu już od razu na drugie miejsce. Dobra. Skarbiec musi być z obsydianu. Obsydian mamy. Ten magazyn nie ma być duży, tylko ma być bezpieczny. W sensie bezpieczny. Magazyn jak magazyn. No gdzieś tyle wystarczy. Oczywiście żadnej, żadnej szyby, żadnej, żadnej kraty. Być.
Ten live będzie trochę, trochę bardzo krótszy od tamtego, bo tamten trwał czterdzieści siedem minut. No to będzie trwało jakieś dwadzieścia. Będzie jedna pochodnia, pochodnia na cały bu- bunkier. Będą tak z dwie budy, takie, ale takie duże budy, nie? Dosyć. Tam dla psów. A na, w następnym live'ie, który będzie szóstego stycznia, w następnym live'ie to będziemy robić, wiecie co? E, będziemy robić e, no dla koni. Kurde, co jest? Dla koni i ten e, bunkier. O, tak jest idealnie. Oczywiście nie będzie żadnych drzwi. Będzie to takie... No, zobaczycie sami. To nie będzie ochroniarzy, bo nie chcę mi się ich robić. To będzie takie coś. Pyk. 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 No, jak, jakoś tak. A, nie wyszło to za bardzo, ale może być. Dobra, te budy to mają być takie. To nie będzie na razie psów, na razie nie będzie.
Mają, mają być cztery psy, czyli w każdej budzie po dwie. Po dwa. Kurczę. O. Ojdź. Siema. Dzięki za łapkę w górę. O. Myślę, że taka buda będzie do- dobra. Hmm, no jest git. Psy się tam zmieszczą. Albo będzie jedna. No w sumie cztery psy się w tym, w tym chyba zmieszczą. Tylko będę musiał dać pochodnia. Ej, dobra, takiego krótkiego live'u to się nie spodziewałem. Szybko zrobiłem te trzy budowle. Także podsumowując, zrobiliśmy chatkę drwala, yy, bunkier oraz budę dla psów. Której, o, patrzcie, tak trzeba. Także dziękuję za oglądanie. Yy, mił, no, miłego wieczoru. To był SzumbikX. Pa.